Hejka kochani. Otóż mam bardzo ważny komunikat do ogłoszenia, tylko od czego by tu zacząć? Tak więc jak mogliście zauważyć, albo i nie, to udało nam się wbić 1000 subskrypcji.
Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.
I co mogę powiedzieć?
Naprawdę wam dziękuję, nigdy nie sądziłam, że uda mi się tyle osiągnąć, nie sądziłam, że tyle ludzi zainteresuje się moimi jakże to bardzo specjalnymi na swój sposób filmami. Bardzo się cieszę, że jest was tak dużo, że moje filmy i mój kanał jest przez was doceniany jak wyświetleń dostaję od was mój kanał, naprawdę nigdy nie spodziewałabym się takich.
I ogólnie bardzo się cieszę lowki. Zastanawiałam się nad jakimś specjałem z tej okazji najpewniej, ale jeszcze nie jestem co do tego pewna. Będzie to losowanie, w którym będzie można wygrać trochę kasy. Oczywiście jeśli spełni się odpowiednie wymogi, ale nie bójcie się, bo wymagania nie będą wielkie. A tak poza tym chciałabym nagrać kiedyś Q&A, więc jeśli macie, to piszcie jakieś pytania, byłoby super. I to na tyle, co mam do powiedzenia. Jeszcze raz naprawdę wam dziękuję i co i widzimy się w następnym odcinku. Narka.